Tomku, sędziowie rozegrali w tym sezonie trzy spotkania i macie tylko jeden punkt. I to jeszcze ta przed tygodniem, można powiedzieć, mała wtopa, bo zremisowaliście tylko z Dance Supermarket.
No, sezon rozpoczęliśmy nie najlepiej, ale trzeba przyznać, że graliśmy z dwiema, wydaje się, najlepszymi drużynami w lidze, więc porażki mimo dobrej gry nas nie smucą. Wiedzieliśmy, że zagraliśmy dobre mecze, a porażki wyniknęły po prostu z dłuższej ławki rezerwowych. Podobnie było tydzień temu, zagraliśmy z Dance Supermarket, które do tej pory chyba nie zdobyło przed meczem z nami żadnego punktu, ale wydaje mi się, że zagrali dobry mecz. My zagraliśmy tylko z dwoma zawodnikami rezerwowymi. No i wyszło jak wyszło. No, okazali się momentami nawet lepsi, bo prowadzili przed końcem spotkania. Dobrze, że się udało zremisować punkt. Może nie cieszy, ale jak się nie można wygrać, to trzeba zremisować.
Mówisz, że rozegraliście i przegraliście dwa mecze z najlepszymi drużynami, czyli można powiedzieć, że nie myślicie o awansie już?
Ciężko myśleć o awansie, kiedy co tydzień przychodzi ktoś nowy. Nie gramy w tym samym zestawieniu, a przede wszystkim się bawimy. Myślę, że w wyższej klasie rozgrywkowej ta gra nie sprawia aby tyle przyjemności, ile w pierwszej lidze.
Dzisiaj naprzeciwko was stają byli portowcy. Może oni mają po 40 są, ale chłopaki potrafią grać.
No, widziałem, że coś tam jeszcze zostało z tych umiejętności poprzedniej dekady. I myślę, że to będzie ciężki mecz, natomiast jesteśmy młodsi, jesteśmy, wydaje się, bardziej wybiegani jako sędziowie, więc wydaje się, że to powinno być naszym atutem i jakieś tam szanse w tym pojedynku mamy.
Tak przyglądam się, jak u was ze składem dzisiaj i nie widzę lidera waszego zespołu, Marcina Ciechanowicza.
No Marcin ma obowiązki związane z gwizdkiem, pojechał na zawody ogólnopolskie i dzisiaj go rzeczywiście zabraknie, ale ponieważ jeden z naszych zawodników z pola ma kontuzję nogi, nie jest do końca dysponowany, więc dzisiaj stanie na bramce. Ale kadrowo dzisiaj jesteśmy troszkę mocniejsi niż w poprzednich tygodniach, bo będzie nas na pewno więcej.
Sportowcy wracają do gry?
No, zebrało się kilku zawodników, którzy wrócili już do Szczecina. Wcześniej w lecie już wyjechaliśmy na takie dwa mecze do Wałcza i później jeszcze do jednej miejscowości. I tak postanowiliśmy, że chyba coś więcej możemy porobić, pospotykać się, pograć, reprezentować nasz klub na arenie nie tylko województwa, tylko również na ogólnopolskie. 13 grudnia już jedziemy na pierwszy oficjalny turniej. Jesteśmy zaproszeni przez Wiktorię Września. Będą takie zespoły jak Lech Poznań, Widzew Łódź, Warta Poznań, Korona Kielce, my, no i Wiktoria Września, więc to będzie takie pierwsze przetarcie. Później oczywiście turniej Olka Moskalewicza w Świdwinie na memoriale, który organizuje corocznie. No i na samym początku stycznia jesteśmy zaproszeni do Gorzowa na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Także myślę, że drużyna powoli, powoli się scementuje z powrotem po kilku latach i możemy przeżyć jeszcze raz ten fantastyczny czas.
No właśnie, nie gracie już w tej profesjonalnej piłce trochę lat, ale nie zapomnieliście, jak się gra, bo przecież Artur Bugaj strzela seryjnie bramki, już ma 8 goli. Ty przecież raz po raz tą lewą nogą takie posyłasz bomby.
Tego się nigdy nie zapomni, to ma się we krwi i nawet każdy, który skończył już jakiś czas temu grę zawodowo, co tydzień gdzieś się rusza, co tydzień gdzieś tam Sobie pogrywa, więc a teraz nadarzyła się taka okazja, żeby razem wspólnie już w jednej drużynie się zebrać i pograć, dlatego gry się nie zapomina, może sylwetki już są troszkę inne, ale jeszcze dajemy radę.
Cztery mecze, 9 punktów, jesteście w czołówce. Chcecie awansować?
To jest nasz główny cel, żebyśmy w przyszłym roku już wystartowali w Ekstralidze. Zresztą nasz sponsor <laughs> to sobie zażyczył i chcemy spełnić jego oczekiwania, nie zawieść, bo być może, że na przyszły sezon również będzie z nami. A chcemy się pochwalić, że już będziemy mieli niedługo nowy sprzęt w barwach naszego klubu, więc potrzebujemy troszkę sponsorów, żeby to wszystko utrzymać i naszą działalność przede wszystkim.